Jest taka niemoc. Jest taka niemoc w rozłące, kochanie, że mi poduszka pod głową wciąż głazem, na której sen kładę kamiennym błaganiem o świt, co pozwoli nam znowu być razem. Jest taka siła w czułości trwożliwa, kto jej nie zaznał, ten stracił przywilej miłości tej, która pozwala przeżywać od nowa te przeszłe i te przyszłe chwile. Więc proszę, wróć do mnie. Nie możesz być niczyją. Czy rozstanie to pokuta, by w serca siebie przyjąć? Jest taka wiara, co czekać pozwala na to, co może nie wrócić ze wspomnień oczami, które łez nie mają, żeby płakać, bo w nas ugasiły już pożaru płomień. Jest taki ból, co lepszych nas tworzy, dla śmiertelników wielu niepojęty, lecz ja pragnę ciebie znów w ramionach dożyć, chociaż raz, a później niech zostanę świętym. Od A do Z. Od A do Z zawarty w alfabecie. Każdy wiersz dla ciebie, uczuć moich wierność. Poznać go na pamięć nie wystarczy przecież. Trzeba umieć liter zmieniać tych kolejność.
Od A do Z zawarty w alfabecie. Każdy wiersz dla ciebie, uczuć moich stałość. Lecz jakże mi przyjdzie pisać, poecie, gdy liter okaże się już w nim za mało? Sylwestrowy walc. Zaczarował ktoś orkiestrę rytmem, który nie przeminie, i dogonił mnie Sylwester, lecz przy innej już dziewczynie. Walc wiedeński rzewnym krokiem w moich oczach zaczął płakać. Wszystko było jak przed rokiem, lecz dziewczyna inna jakaś. Łamiąc lody pierwszych spojrzeń, konwenanse też rozliczne, chciałem w innej ciebie dojrzeć, starą miłość z nowym styczniem. Kolejny raz ten walc, ten walc, ten walc jest początkiem zwycięstwa nadziei nad zdrowym rozsądkiem. Gdybym to, co teraz wiedział, wszystko by inaczej było. Za wspomnienia więc pod śledzia, za tą pierwszą wierną miłość. Wiem, że trzeba swoje przeżyć, aby mądrość życia kupić. Dzisiaj mówią, stary mędrzec. Wolałbym młody i głupi. Tak naprawdę nie przeminą słodkie chwile dni niewinnych. Może jesteś tą dziewczyną, tylko ja już jakiś inny.